Oto cała przyczyna. Było luźne, wystarczyło trochę mocniej pociągnąć, no i się urwało do końca. Fabrycznie też to nie było za dobrze zrobione. Przykręcone na farbę. Także brawo. I zamiast to połączyć tu od razu, w tym samym miejscu jakoś, to ktoś wymyślił, że to będzie tak. Brawo dla projektanta. Awaria usunięta. Chyba na wcześniejszych filmach. Zakończyło się tak, że ten przewód, który był tutaj, ta śruba się ukręciła. O, tutaj ona jest. Generalnie to już było luźne, sama końcówka, dlatego samochód nie chciał w ogóle odpalać. Ale inne rzeczy działały, wycieraczki, światło i tak dalej. Także ten przewodzik, wszystko oczywiście zostało przeczyszczone, usunięte tlenki i tak dalej.
Śruba nowa, bo ta była strasznie skorodowana tutaj. Tutaj dano większą podkładkę i tu złożone razem. W miejscu, gdzie jest tam od spodu, było tak samo jak tutaj, czyli przykręcone na farbę. Wokół tutaj, w tamtym miejscu, lekko to oszlifowałem, tak żeby był metal. I wszystko posmarowałem smarem silikonowym, żeby to zabezpieczyć, żeby nie korodowało. No i tutaj te złącza tak samo smarem silikonowym potraktowane, żeby nic tu nie zaśniedziało, nic się nie działo, przynajmniej przez jakiś czas. Trzeba tutaj uważać z tym przewodem, żeby na wybierek trzeba tak go ułożyć, żeby wybierek nam nie haczył w jakiejś pozycji. O, tak musi być to ułożone, żeby nic tu nam się nie spotkało. To jest bardzo ważne. Przewód poprowadzony tu, tamtędy, za tą listwą z tymi przewodami. No i to by było tyle.